Cześć, witajcie ponownie w Weymouth, w szóstej lidze angielskiej, gdzie w końcu znalazłem jakąś przystań, jakieś zatrudnienie. Jedyny klub, który zdecydował się mi, kompletnemu amatorowi, dać ofertę kontraktu. No i po debiucie w ostatnim odcinku zaraz Wam spiesznie donoszę, co się w klubie dzieje. Ano zobaczcie, w klubie dzieje się dużo. Rewolucja kadrowa, można by rzec. Z transferu graczy zdobyliśmy 3000 funtów. Nie jest to dużo, ale zobaczcie na budżet płac. Mamy budżet płac w wysokości 55,5 tysiąca. Tymczasem obecne wydatki wynoszą tylko 37 tysięcy, choć zadeklarowane wydatki wynoszą 48 tysięcy. Ciągle wielu graczy opuściło nasz klub, ale też staramy się tutaj kilku sprowadzić. To spowodowało bardzo dużą lukę na lewej stronie naszej defensywy, ale o tym tutaj już zaraz sobie zobaczmy. A więc tutaj od mojego przyjścia przede wszystkim to, co Wam mówiłem w poprzednim odcinku, więc tutaj obrońców mamy wielu, odchodzi tutaj ten Nathan i odchodzi zaraz za nim doświadczony obrońca Ben Gering. Te luki już zostały uzupełnione, ale na lewą stronę nie mamy nikogo. Negocjujemy, znalazłem tutaj znakomitego zawodnika, który mi się wydaje, że sprawdziłby się rzeczywiście na naszej lewej flance. Natomiast niestety on się długo zastanawia. W ten sposób dostał też oferty kontraktów z innych klubów, które wcześniej się po niego nie zgłaszały, więc przyjście jego do drużyny jest tutaj no, niepewne albo raczej nawet wątpliwe. No ale zobaczcie, to jest ten case, o którym Wam mówiłem, więc nasz Cypryjczyk przechodzi tutaj do klubu, gdzie będzie pobierał pensję 15 tysięcy funtów miesięcznie. Dla nas to jest absolutnie pułap był nie do osiągnięcia. Ciągle się zastanawiam, pewnie mogłem go tu na siłę w jakiś sposób przetrzymać. No, postaramy się jednak jakieś zastępstwo za tego piłkarza tutaj ściągnąć. Niestety czeka nas już mecz, więc zagramy tutaj bez lewego obrońcy. No ale to tylko obrazuje sytuację, jaką w klubie mamy.
Bez żalu specjalnego tutaj żegnamy napastnika, tutaj Tylera Forbesa, który odchodzi, kolejnego napastnika Mitchell Parker. Oni tutaj nie widziałem dla nich miejsca w składzie. Odchodzi też tutaj taki defensywny pomocnik, środkowy obrońca Scott Rees. Dalej odchodzi Harrison Bratton. Część z nich w ogóle, tak jak widzicie, odchodzi za 0 złotych, 0 funtów. No ale chodzi o to, żeby być może jakąś lukę tutaj płacową, taką jak Wam na początku pokazywałem, stworzyć, ewentualnie kogoś nowego zatrudnić. Odchodzi też Cameron Murray, no dosyć uniwersalny piłkarz, ale niskie umiejętności nawet jak na ten nasz zespół. Charles Medway także odchodzi, prawy obrońca. No on ewentualnie tu jeszcze z lewej strony mógłby grać, ale krycie on ma 5, podania ma 5, szybkość, wytrzymałość, no sami widzicie, nie są to jacyś futbolowi wirtuozi. Tak, to ten już odszedł i kolejny piłkarz, który odchodzi, kolejny bramkarz także bez jakiejś specjalnej tutaj przyszłości w naszym klubie i odchodzi też środkowy pomocnik Luke Nipald. Tymczasem mamy tutaj, uprzedzałem Was o testach w klubie. Z tych testów na tą chwilę udało nam się ściągnąć w miejsce tych napastników, którzy odeszli. Ściągamy George'a Weah, no nie, za dobrze by było, jest to Faisu Sangare, ale również Liberia, oczywiście drugie obywatelstwo angielskie, tylko to nam pozwoliło go sprowadzić. Wcześniej dużo grał w Wilkach, znaczy grał, w zasadzie to wcale nie grał, można by powiedzieć, że dużo, dużo sezonów spędził w Wilkach, ale on ma ciągle jeszcze 19 lat, może coś z niego tutaj będzie. No i transfer w ogóle mój do tej pory wydaje się najlepszy. Josh Tobin zasila tu nasz klub. 18-letni zawodnik, który walory techniczne ma jeszcze bardzo słabe, ale już fizyczne, a i psychiczne ma bardzo tutaj wyróżniające go na nie tylko myślę, że na naszej drużynie, ale też w całej lidze. On ma przywództwo 18 z miejsca, został uczynionym kapitanem zespołu. Będzie grał oczywiście w pierwszym składzie, więc Josh Tobin, wychowanek Chelsea zresztą, zasila nasz klub. No i tutaj uzupełnienie obrony. Tu zobaczcie, nie jest to jakiś pewnie wybitny piłkarz, ale ciągle 18-letni i który zgodził się na pensję tylko w wysokości 400 funtów właśnie w porównaniu do tych poprzednich, którzy odeszli, mamy tutaj znaczną oszczędność. No i uzupełnia naszą pomoc na tą chwilę Malaki Talent. Powiedzmy, że będziemy mówić, że ma talent chłopak, bo nie będę tutaj kaleczył tego jego nazwiska, więc 4 transfery do klubu. Taktykę już Wam pokazywałem, wygląda w ten sposób. Na lewej stronie przesuwamy kompletnie do tego nie nadającego się Dana Matsuzaka, który będzie musiał ten mecz najbliższy na tej stronie się troszeczkę pomęczyć. Ale a propos meczów, no to tutaj rozegrałem po tym pucharze, po tym debiucie znakomitym jeszcze jeden mecz w lidze. Myślę, że tak nie będę Wam wszystkich meczów tutaj transmitował, ale tak będziemy się co jakiś czas spotykać na jakieś ciekawsze wydarzenia. Wygraliśmy 2-0. No i to jest zespół, który zajmował przed tym meczem drugą pozycję w lidze, więc w sumie całkiem udany mecz, choć jak widzicie ta druga bramka wpadła w ostatniej akcji, więc przez większość czasu drżałem tutaj, czy nie wyrównają, choć przewaga tutaj niewątpliwie po naszej stronie, zarówno jeżeli chodzi o ilość strzałów, jak i expected goals. Więc no, dwa mecze, dwa zwycięstwa, ale teraz już boję się, że będzie ciężko, zwłaszcza że powstała luka na tej naszej lewej stronie defensywy. Ja tu nie słucham absolutnie tych porad. No, mój asystent to też jest nie najwyższych lotów, więc niestety na tą chwilę nie mogę go zmienić. Zgłaszamy zespół. Część osób jest tutaj jeszcze nie w rytmie meczowym. To są też te osoby jakby tutaj z free transferu ściągane, więc przydzielimy tutaj jakieś numerki, żeby sobie na tą chwilę mieli. Josh Tobin dostanie o szósteczkę, może dostać i Will Hall niech dostanie na przykład 25. Mamy nowe numery. No, jak widać, od razu ten Matsuzaka jest zraniony. Nie dziwi mnie to, no ten jeden mecz niestety musi przecierpieć na tej lewej stronie. Nie mamy innego zastępstwa. Zobaczmy, jak to tutaj pójdzie. No dobrze, ja bym wolał coś powiedzieć takiego, żeby zagrali jak ostatnio, ale nie mam takiej opcji. Dobrze, więc niech tutaj powalczą. Nawet zmotywowałem, zwłaszcza tu moich obrońców. Jest napastnik nowy, więc jemu też dodamy troszeczkę otuchy. No i przejdźmy już do samego meczu. No, nasz przeciwnik akurat tutaj jakoś dobrze nie wygląda i my tu, jak widzicie, od mojego przyjścia dwa zwycięstwa. Jednak no nie przypuszczam, żeby to tak różowo było. Cała ta rewolucja kadrowa również ma swoje powody. Mówiłem Wam wcześniej, że ci piłkarze nie chcą podpisać ze mną kontraktów, więc w zasadzie odeszliby tutaj w jakiś sposób szybciej po sezonie. Mają tylko na jeden sezon podpisany. Czemuż ja mam tu taki widok rzeczywiście? No i tracimy bramkę bardzo szybko. Ja tu się zastanawiam nad samym widokiem. Nie chcę tego oglądać. Czemu mi tutaj te widoki się pojawiły? Coś tutaj nie do końca chyba w opcjach mi się ustawiło. Tu nic nie zmieniałem, a więc niestety wydaje mi się, że wszystko jest ustawione tak, jak powinno. No tracimy drugą bramkę. Ja tu się skupiam, zamiast na zespole, skupiam się na jakimś ustawieniu mojego tableta. Tablet menadżera, no dobrze, ale ja chcę go wyłączyć, no bo nawet nie widzę, gdzie on mi tutaj rzeczywiście zasłania cały widok. No zobaczmy kolejną akcję, która nam się pojawi. Przegrywamy 2-0. Mogę tu spróbować jakoś skrytykować mój zespół. Niech się wezmą za robotę. No to nie jest dobra w ogóle sytuacja. I kolejna akcja przeciwników, kolejny strzał.
Niestety w ogóle tutaj tej gry my nie prowadzimy. Zero akcji z naszej strony. Może i dobrze, że te statystyki tu będą. 5 już akcji, 2 strzały celne i 2 bramki. Przegrywamy 2-0 i nie pokazaliśmy w tym meczu absolutnie nic, choć ten przeciwnik. Kolejna sytuacja sam na sam, no i to już jest masakra. Może z tej pozytywnej ustawmy się na standardową. Ależ będzie się w szatni działo. Wszyscy są tu obruszeni, ale ja najbardziej. Tablet mi się zawiesił. Nie wiem, co się dzieje. Spróbujemy tutaj ich troszeczkę ochrzanić. Obrońcy, wasza postawa nie do zaakceptowania. Pomocnicy zresztą tak samo, a napastnik nic nie robi. I to tyle, co mam do powiedzenia w tym meczu, więc no, widzimy się akurat rzeczywiście tutaj na meczu, gdzie dostajemy srogie lanie. No, pierwszy rzut rożny i od razu bramka, wyskoczył Will Hall, a więc ten właśnie młodzian nisko opłacany, którego Wam pokazywałem. Odrabiamy tylko jedną bramkę i gramy dalej. No. Nie przypuszczam, żeby tutaj już jakiś punkt udało się wywieźć. No ale będziemy walczyć. Tutaj zwłaszcza ta walka, żeby miała miejsce, żeby ten zespół nauczył się po prostu walczyć. Okej. No nic, obejrzymy dzisiaj tylko jeden mecz. Ja sobie drugi rozegram i spróbuję tutaj te ustawienia tableta pozmieniać, żeby one tak nie przeszkadzały w trakcie meczu, bo zupełnie nie wiem, czemu mi się pojawiły te ekrany, kiedy jest również transmisja ważnych wydarzeń. Więc rzucimy teraz okrzyk, żeby zażądam więcej. Może jeszcze 65. minuta gry, może jeszcze by jakąś bramkę spróbowali tutaj zdobyć. Och, był dobry strzał, ale niestety nad poprzeczką. No tę pierwsza połowa, a kolejny strzał z rzutu wolnego, również niecelny. Może wobec tego spróbujemy jeszcze dokonać jakichś zmian. Kto tu się, no moi obrońcy tacy najbardziej pomęczeni, spróbujemy ich tu jakoś, kogo my tu mamy na zmianę? No dobrze, Monk może wejść za Blaira.
I może wrzucimy też napastnika. No ten debiut naszego George'a Weah nie wypadł jakoś najlepiej. Spróbujemy znowu troszeczkę ofensywniej zagrać, choć przeciwnik już tu chyba muruje dostęp do swojej bramki. W ogóle są strasznie niezadowoleni tutaj ci moi piłkarze. No ale cóż, no tak jak mówiłem, i czerwona kartka to można by jakoś przycisnąć, ale już za mało tego czasu zostało. Może jakoś szerzej zagramy. I no właśnie, i szybsze tempo. Zobaczymy. Ja też się cały czas tutaj tej... Ach, była szansa, znakomita główka, ale bramkarz tutaj przeciwników rzeczywiście na posterunku. No nic, więc po dwóch zwycięstwach przychodzi gorzka porażka. Druga połowa w naszym wykonaniu zdecydowanie lepsza, niemniej jednak pierwsza była fatalna. Ach, tu jeszcze wrzutka i po prostu obrońca tutaj wybija piłkę z samej niemalże bramki. No i już końcówka spotkania. Niestety będę musiał jakiś tutaj ostrzejszych słów. A i tu jeszcze znowu w doliczonym czasie gry tracimy gola. No mecz tak czy inaczej przegrany, ale tym niemniej szkoda mimo wszystko tej straconej bramki, więc srogie lanie dostajemy z zespołu Slough Town. No i notuję pierwszą moją porażkę w nowym zespole. Jack Seddon, ocena 5,9. No makabra te oceny piłkarzy. No, jeżeli powiem, że jestem wściekły, to pewnie się oburzą, ale trzeba tu czasami ostrych słów użyć. Indywidualnie, gdzie jest ten człowiek? Tu jest Jack Seddon. No, kiepska postawa, wyjątkowo beznadziejna. No nie tylko on, ale i inni, ale jego tu objechałem dodatkowo. No i teraz jeszcze rzeczywiście pewnie jakiś meczyk sobie sam tutaj rozegram, opanuję ten tablet, natomiast no, chciałem Wam tu jeszcze rzeczywiście ten skład może nawet na taktyce pokazać, czyli ci zawodnicy, których tutaj, na których chcę oprzeć tą drużynę. No zobaczcie, jestem zainteresowany przedłużeniem kontraktu, ale nie chcę go rozważać w tej chwili.
No i tutaj jeszcze tłumaczy się, że warunki kontraktu byłyby gorsze. No nawet nie daje mi szansy. Tutaj bohater dwóch pierwszych spotkań, czyli Kielan O'Connell, rozpocznij negocjacje kontraktowe. Także tutaj nie chce, choć coś mówi, że niby jest gotowy. Slade w środku pola, który nasz tutaj stanowi kręgosłup drużyny, który ma kontrakt amatorski. Och, ten już coś zaczął gadać, że być może coś podpisze, ale wcześniej było podobnie, więc może w trakcie tutaj sezonu oni się jakoś przekonają. Tu już właśnie wypracowałem w tym budżecie płacowym taki margines, że mógłbym im jakieś kontrakty zaoferować, no ale to są wszystko kwestie menedżerskie, które powoli będziemy sobie ogarniać. No dzisiaj porażka. Widzimy się w następnym odcinku, oby w lepszych humorach. Tymczasem na razie do zobaczenia. Cześć.